Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie chleb ciemny z niską zawartością indeksu glikemicznego w nim zawartego. Także moi drodzy, zaczynamy. Często więc jak kupujemy chleb w sklepie, to taki wiecie, ciemny, razowy, to jest po prostu nawalone tam jakiegoś karmelu, nawalone miodu, cukru, a jak zrobimy sobie taki chleb sami w domu, to po prostu możemy kontrolować, co będzie w nim zawarte. Także moi drodzy, zaczynamy. Do przygotowania tego chleba użyjemy 250 g mąki razowej, 250 g mąki żytniej, 30 g świeżych drożdży. Ja używam świeże drożdże, bo po prostu suszonym nie ufam. Ja wam taką anegdotkę na szybko. Kiedyś chciałam się popisać, zapraszałam sobie gości do domu, ja mówię, ja wam pokażę, zrobię pyszną pizzę. Ja zawsze robię pizzę z drożdży świeżych. Tego dnia zjechałam 5 sklepów i nigdzie nie było świeżych drożdży, były same suszone, więc wzięłam te suszone. Niestety wiadomo, ciasto nie wyrosło i był wielki klops, także nie ufam drożdżom suszonym, używam tylko i wyłącznie drożdży po prostu świeżych. Nie, łyżeczka cukru, łyżeczka soli i używam jeszcze 300 ml ciepłej wody. Zwykła woda z czajnika przygotowana, nic wielkiego. Zaczynamy od robienia zaczynu, więc bierzemy sobie nasze drożdże z cukrem, z wodą i łyżeczką mąki. To sobie odstawimy na 10 minut, poczekamy, że zacznie to rosnąć, a potem zajmiemy się resztą. No dobra, także robimy nasz zaczyn, więc bierzemy sobie taką zwykłą szklankę, do niej po prostu wrzucamy sobie nasze drożdże, zasypujemy je łyżeczką cukru, tu wlewamy sobie troszeczkę wody i mieszamy, aż to się wszystko ładnie połączy. Pamiętajcie, że woda musi być ciepła, nie gorąca, nie wrząca, bo po prostu sobie te drożdże sparzycie i wam w życiu nie urosną, choćbyście na głowie stawali i 10 dni by miało minąć, to one w życiu po prostu nie urosną, także musicie o tym pamiętać. Wiem, że testowałam, chciałam kiedyś przyspieszyć akcję, że tak powiem, gotowania i to właśnie tak wyszło, jak wyszło, czyli po prostu nie urosło. Ciasto takie drożdżowe, czy to chleb, czy to jakieś bułeczki, to jest dobre, bo ja mam taki trening na cierpliwość. Ja go właśnie potrzebuję takiego treningu. I tak przygotowany zaczyn przykrywamy sobie taką oto ściereczką. Odstawiamy na 10 minut. Jakby urośnie, to oczywiście połączymy z mąką jedną i drugą i będziemy nasze ciasto wyrabiać. Także patrzcie, jak to wyrosło, jest cała szklanka, po prostu mi to wyleci. Także ożenimy jedną mąkę z drugą. Fajne są te mąki, one są już fajnie przemielone, są takie, wiecie, ja sobie i tak je przez sitko przesadziłam, ale one są już tak fajnie zmielone, że po prostu aż tak miło się je dotyka. Wrzucamy sobie naszą sól, łyżeczka, dwie, łyżeczka soli, nie za dużo, tu za dużo to niezdrowo. Mamy taki teraz tutaj dołek i do tego dołka będziemy wlewać nasz zaczyn. I będziemy to wszystko razem teraz wymieszać. Jak to się połączy, będziemy zaraz stopniowo jeszcze dolewać ciepłej wody. Do takiego chleba możecie sobie, że tak powiem, dać co chcecie. Oliwki, suszone pomidory, nasiona, orzechy. Naprawdę tutaj jest dowolność całkowita. Ważne, żeby to ciasto było właśnie ciepłe i ważne, żeby ciasto drożdżowe wyrastało właściwie na chleb, żeby ciasto wyrastało po prostu w ciepłym pomieszczeniu. Najlepiej takie robić sobie chleb na przykład wieczorem, Żeby on sobie wyrastał. Jak gotujecie obiad? Po prostu stoi przy garkach i automatycznie się to podgrzewa. Absolutnie nie otwieracie żadnych okien. I do środka naszego chleba damy jeszcze orzechy. To są orzechy laskowe. Tutaj mam 120 gram. I do naszego chleba wsypujemy nasze orzechy. I tak wyrobione ciasto przykrywamy tu teraz szmatką i zostawiamy na 1,5 godziny do wyrośnięcia. Tylko zobaczcie, jak mi to ciasto po prostu wyrosło. Teraz po prostu wyjdzie z tej miski, także przelewamy teraz to do formy. Staramy się łyżką trochę to ciasto oczywiście wyrównać. Rośnie to ciasto niesamowicie, naprawdę, jak na drożdżach. Ciasto wyrównane, także teraz posypiemy go oczywiście naszymi ziarenkami po wierzchu. I tak przygotowane ciasto przykryjemy sobie jeszcze na chwilkę oczywiście szmatką i zostawimy jeszcze na pół godziny do ponownego wyrośnięcia i potem będziemy piec w 180 stopniach w piekarniku. I zobaczcie, jak ten chleb pięknie wyrósł, także moi drodzy, stawiamy go teraz do piekarnika 180 stopni 45 minut. No i dobra, moi drodzy, więc mój chlebek jest już gotowy. Niestety ja go dopiero będę mogła wyciągnąć z formy, jak on ostygnie, czyli po zapewne parę godzin. Ale jeżeli chcecie zobaczyć, jak on wygląda po wyciągnięciu z formy i po przekrojeniu, to zapraszam Was już na kolejny film, w którym będę robiła do tego chlebka pasty kanapkowe. Także zapraszam Was oczywiście do subskrypcji, żeby moich kolejnych filmów nie przegapić. No i widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, cześć, pa!